Koni do maszyny startowej. W startboxie jest już Piękna Panna oznaczona numerem pierwszym, a także Estufin oznaczony numerem drugim. Przypomnijmy uczestników. Przed nami gonitwa piąta, memoriał profesora Andrzeja Modrakowskiego. Z jedynką wystartuje Piękna Panna, z numerem drugim Estufin, z trójką pobiegnie Debi, z numerem czwartym Galito de Bozul, z piątką Good Idea de Bozul, z szóstką Cejlana i z numerem siódmym Emrossa. Trzy konie są już w maszynie startowej. Właśnie teraz zajęła Emrossa. Mamy komplet, czekamy na sygnał do startu. I gonitwa wystartowała, tam dobrze przyjęła start Cejlana, jest na prowadzeniu, Good Idea de Bozul jest na drugiej pozycji. Tempo jest na razie dość powolne, zdaje się, że nikt nie chce za bardzo poprowadzić tej gonitwy, ale Cejlana, jako że dobrze przyjęła ten start, musi przyjąć ten ciężar prowadzenia na siebie. Konie są już na przeciwległej prostej. Cejlana prowadzi, Good Idea de Bozul jest na pozycji drugiej, na miejscu trzecim jest Galito de Bozul. Za tą trójką Estufin, na kolejnej pozycji Emrossa, dalej Debi i stawkę zamyka Piękna Panna. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąc czterysta metrów. Stawka nie jest jakoś wybitnie mocno rozciągnięta, natomiast zdaje się, że już tempo zaczyna nam przyspieszać. Cejlana cały czas na prowadzeniu, choć teraz już zrównał się z nią Galito de Bozul i nawet nieco przyspiesza, wychodzi na prowadzenie. Galito de Bozul na pozycji pierwszej, na drugim miejscu Cejlana, na pozycji trzeciej jest Good, Good Idea de Bozul, dwie, trzy długości za nią galopuje Estufin, następnie trzy konie z Michałowa, czyli Debi, Piękna Panna i stawkę niezmiennie zamyka Emrossa. Już konie zbliżają się do połowy zakrętu. Galito de Bozul cały czas jest na prowadzeniu, ma około trzech czterech długości przewagi nad Cejlaną. Na trzeciej pozycji galopuje Good Idea de Bozul i za tą trójką pozostałe cztery konie. I już konie wychodzą na prostą finiszową. Wyprowadza oznaczony numerem czwartym Galito de Bozul. Ma kilka długości przewagi. Na drugie miejsce przechodzi stajenna towarzyszka Good Idea de Bozul i te dwa konie są na dwóch pierwszych miejscach na nieco ponad czterysta metrów przed celownikiem. Galito de Bozul i Good Idea de Bozul. Zaczyna tam przyspieszać oznaczona numerem trzecim Debi. Na czwartą pozycję odpada Cejlana. Jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów pozostało do celownika. Galito de Bozul pięknie galopuje, bardzo lekko, naprawdę na ponad sto metrów przed celownikiem trudno już przewidywać, żeby mógł przegrać. Galito de Bozul oznaczony numerem czwartym zmierza po swoje zwycięstwo. Galito de Bozul na drugim miejscu, Good Idea de Bozul na pozycji trzeciej Debi, następnie Estufin, Emrossa, Cejlana i na, o, przepraszam, Estufin jako ostatni. Tam wcześniej była Piękna Panna.
Oznaczony numerem czwartym Galito de Bozul, w siodle praktykant dżokejski Ulan Kozomkulow, a trenerem jest Michał Romanowski. Zaczekajmy na oficjalne potwierdzenie tego wyniku przez komisję techniczną.